Witam Was wszystkich serdecznie, z tej strony Król Żółci. Na naszej granicy mieliśmy prowokację białoruską i potężna polska armia znowu została upokorzona. W skrócie dwa białoruskie wojskowe helikoptery wleciały na jakieś trzy kilometry w głąb polskiej granicy. I M O N by prawdopodobnie nic o tym nawet nie wiedział, gdyby nie fakt, że cywile spacerujący w Puszczy Białowieskiej wszystko nagrali i upublicznili. No i na początku wszystkiemu zaprzeczali, no potem miały być śledztwa, na koniec stwierdzili, że oni o tym wszystkim w sumie wiedzieli, tylko nie chcieli wzbudzać paniki. Wiadomo, że kłamią, no chociażby po nieudolności ich wypowiedzi. To, że nasza granica no jest dziurawa, to żadne zaskoczenie. Gorzej, że śmigłowce należały do ichniejszego boru, a Baćka no miał wizytę w okolicach Białowieży, o czym strona polska została poinformowana. Innymi słowy, wszyscy wiedzieli, gdzie mniej więcej te helikoptery latają, no a biorąc pod uwagę nasze relacje, a w zasadzie ich brak, to się prowokacji należało spodziewać, no a nasze wojsko i tak sobie sprawę olało. Teraz nasuwa się pytanie, czy jest to pierwszy taki przypadek, bo jak nasi nie ogarniają, co się dzieje, no to może Białorusini już takie akcje odwalali wcześniej, tylko żaden turysta ich nie przyłapał, a może i przyrzucili do nas jakąś grupę sabotażową, no ta rakieta, co ją pod Bydgoszczą znaleźli, no to pół Polski przeleciała i nikt się nie zorientował. To cholera wie, czy my już w kraju dodatkowej brygady nie mamy. No i pytanie, jak białoruska armia jest gorsza od rosyjskiej, a rosyjska to w ogóle gówno, no to gdzie my jesteśmy w łańcuchu pokarmowym? Bo ja wiem za to, w którym odcinku układu pokarmowego się znajdujemy. Ale tak na poważnie, no to poza tym, że Błaszczak do dymisji, co się oczywiście nie stanie, to ja się zastanawiam, co oni tam kombinują na tym wschodzie. Bo że coś kombinują, no to wiem. Na pewno. A takie działania, no to jest odwrócenie uwagi. Z tym, że nie wiem, co kombinują dokładnie. Ale na pocieszenie powiem, że nie tylko my jesteśmy upośledzeni. Bo na teren Rumunii wleciały rosyjskie drony samobójcze. Jeden zaatakował tam nawet jakiś obiekt infrastruktury. Na tę chwilę konkretów brak. No i teoretycznie mamy artykuł piąty. Zobaczymy, co teraz Zachód z tym zrobi, no bo nie zrobi raczej nic. No to to będzie porażka sojuszu. Rumuński rząd już faktowi zaprzecza. Choć są nagrania, no rząd twierdzi, że drony leciały do portu ukraińskiego Izmaił, a że granica w tym miejscu jest dosyć, że tak powiem, skomplikowana, no to niechcący ją przekroczyły. Teoretycznie, żeby artykuł piąty wszedł w życie, no to atak musi być zamierzony, więc można się rozejść. Rosja no robi się ostatnio bardziej agresywna, biorąc pod uwagę, że Zachód mentalnie jest już na poziomie wojny totalnej, no to nie wróży to nic dobrego.
Chiński ambasador w Rosji Zhang Hanhui udzielił wywiadu, w którym oskarżył NATO o agresję wobec Rosjan. Jest to chyba pierwszy tak wyraźny akt poparcia rosyjskiej narracji. No do tej pory Chiny starały się jednak pozostawać w miarę neutralne, przynajmniej w słowach. Szczyt pokojowy w Arabii Saudyjskiej odbędzie się szybciej niż wszyscy zakładali, no bo już piątego. Oprócz, Au- oprócz Ukrainy i Arabii będą też przedstawiciele Unii Europejskiej i krajów tak zwanego globalnego południa. Jeden z zaproszonych krajów, konkretnie Meksyk, już odmówił wysłania swojej delegacji, no tłumacząc faktem, że nie ma tam Rosji. No i to jest logiczne, no to powinni wszyscy zbojkotować, no bo jak można rozmawiać o pokoju z Rosją bez Rosji? No ten szczyt to jedna wielka farsa. Gonzalo Lira szuka azylu na Węgrzech. Mimo zakazu opuszczania Charkowa, znalazł się na zakarpackiej granicy z jakieś tysiąc kilometrów dalej. Opublikował wideo niedaleko przejścia granicznego. No typ wziął motocykl i przejechał przez cały kraj w środku wojny. Jakim cudem udało mu się spierdzielić, skoro był pod stałą obserwacją F S B, no to ja nie wiem. No bo pod obserwacją był na pewno, no bo jego sprawa jest już dosyć głośna. No wiadomo, generalnie w tym kraju jest duża korupcja. Choć to może być zbyt prozaiczna odpowiedź, prawdopodobnie prawdziwa, no ale... Ale pomyślmy, czy ktoś mógłby go wypuścić celowo. No bo jak zresztą mówiłem w odcinku poprzednim, no to rozwiązanie koniec końców dla obu stron najkorzystniejsze. Bo i on się w tym Charkowie męczy, a F S B na brak roboty tam nie narzeka. Z tym, że w sposób, w jaki on opuszcza kraj, no czyli po prostu uciekając, no ośmiesza trochę Ukrainę i co gorsze U S A, no bo on jest obywatelem amerykańskim, a musi spierdzielać, yy, a musi szukać azylu na Węgrzech, w dodatku przed państwem sojuszniczym wobec U S A i będącym na amerykańskiej finansowej kroplówce. Amerykanie wysyłają Ukrainie w ramach pomocy finansowej kilkanaście miliardów, z których utrzymywane są wszystkie państwowe y, agendy. To F S B, co trzymało właśnie bezprawnie Gonzalo, przypomnę jeszcze raz obywatela amerykańskiego, no jest utrzymywane de facto z jego podatków. No to nie wygląda za fajnie. Najlepszym sposobem to by było po prostu wypuszczenie go z aresztu, znalezienie jakiegoś kozła ofiarnego i zrobienie mu procesu. A za kulisami można by go było poprosić grzecznie o opuszczenie kraju. Albo jeszcze lepiej po prostu go deportować, no skoro podobno sieje rosyjską propagandę, no to działa też na niekorzyść Stanów. A amerykański sąd może teoretycznie oskarżyć każdego o wszystko. I nawet jak go nie skażą, no to on będzie już w Ameryce, a na powrót mogą mu po prostu nie dać wizy.
I w ten sposób by się go pozbyli, unikając żadnych problemów. Tylko to oczywiście wszystko no zakłada pewną zgodę poszczególnych organów, no i państw co do jego załatwienia. A jak widzimy od samego początku tego konfliktu, a teraz to się jeszcze nasila, w naszym obozie mamy po prostu różne frakcje. I ja myślę, że może to F S B chciało go potraktować ostrzej, ale ktoś, no nie wiem, z zachodniej jakiejś służby pomyślał, że to głupie, a nie mogąc z tymi twardogłowymi dojść do porozumienia, no to zaaranżowali niedopilnowanie blogera, wychodząc z założenia, że lepsze to niż jakby miało mu się coś stać i miał zostać męczennikiem, czy coś w tym stylu. Pytanie jeszcze, co się stanie dalej teraz, no bo Węgry są w Unii, więc teoretycznie Ukraina może wydać list gończy. Choć jeśli tak jak, choć jeśli jest tak jak mówię, no to się powinni zamknąć, choć kto go tam wie, oni nie myślą logicznie. Sprawa Huntera Bidena robi się coraz ciekawsza, bo teraz się okazuje, że brał on również łapówki od Rosjan. I nie od Rosjan spod niebiesko-białego sztandaru, tylko takich normalnych Rosjan. Normalnych, no to trochę w cudzysłowie, no bo zapłacić cztery miliony dolarów to jednak nie każdy może. Sponsorem, a w tym przypadku raczej sponsorką takiego prezentu, miał być nie kto inny jak Elena Baturina, deweloperka, jedna z najbogatszych, a przez wiele lat i najbogatsza kobieta w Rosji. I w dodatku wdowa po wieloletnim merze Moskwy Juriju Łużkowie. I okazuje się, że kobieta ta przypadkiem nie znajduje się na liście osób objętych sankcjami, a jest ona bliżej Putina niż dziewięćdziesiąt procent tej listy. No a żyje sobie spokojnie w Lądku Zdrój, a wywalili stamtąd wszystkich, nawet Abramowicza, choć im sponsorował pół ligi. I żeby nie było, no to ta jej rodzina ma trochę na pieńku z rządem, ale no to nie są jacyś ludzie prozachodni. Łużkow jakby żył, to by pewnie ze Striełkowem maszerował. W każdym bądź razie jest to przypadek najzwyklejszej w świecie korupcji i to bardzo poważnej, no bo tyczy się konfliktu ukraińskiego, który jest teraz główną agendą Białego Domu. No i tak przy okazji, no to dowodzi to jeszcze raz kompletnego idiotyzmu obu Bidenów, no bo oni podkopują w ten sposób projekt ukraiński, od którego tak naprawdę zależy dalsza możliwość brania w łapę czegokolwiek od kogokolwiek. No bo skoro sam prezydent U S A w sprawie tej wojny leci sobie w kulki, no a umówmy się, Hunter nie ma wpływu na listę sankcji, on musiał w tej sprawie zadzwonić do taty, no to jakie ma mieć nastawienie przeciętny obywatel? Dla Amerykanów no to i tak jest kraj na drugim końcu świata, którego nie są w stanie nawet wskazać na mapie. A w tej chwili większość wiadomości z nim związanych to jest powoli no kolejne łapówy dla i tak już niezbyt popularnego prezydenta. Na tę chwilę spośród jego kontrkandydatów, no a przypomnijmy, że w następnym roku wybory, pozostawienie Ukrainy samej sobie mają już w planach no nie tylko Trump czy Kennedy, ale nawet taki mainstreamowy, jakby nie patrzeć, kandydat jak DeSantis. No ja szczerze mówiąc nie mam pojęcia, jak ta rodzina Bidenów się dorobiła tej pozycji, no bo to są totalne tłumoki. Jeśli te filmy są dla Was przydatne, zostawcie łapkę, subskrypcję, bo to mi pomaga w rozwoju kanału. Jeśli chcecie wesprzeć mnie finansowo, zapraszam na mój profil na stronie w w w kropka buy coffee kropka to. Link będzie w komentarzu pod filmem przypięty. A jeśli macie własne przemyślenia, to pozostałe komentarze są wasze. Dziękuję.